Myślę, że kluczową kwestią jest transparentność tak naprawdę, bo ten program, jak się go przeanalizuje tak naprawdę, to on się sam, sam, sam się tak naprawdę sprzedaje. Ja na przykład jako przyszły PlentiPartner to doceniam to, że firma tak naprawdę ma przede wszystkim dane, które pokazują tak jakby statystyki obecnej, obecnych wypożyczeń, prawda? Kupuję tak jakby przede wszystkim to, że cały sprzęt nie jest kupowany na zapas, tylko jest kupowany w ramach obecnego zapotrzebowania.
Mnie najbardziej w programie spodobało się to, że oferuje naprawdę korzystne stawki zarówno dla kieszeń młodych osób, jak i ludzi z już ze sporym majątkiem. Widzę, że mogę spotkać tutaj wielu ciekawych ludzi, od których się mogę wiele nauczyć. I muszę przyznać, że na meetingach mają naprawdę dobry, naprawdę dobry poczęstunek. Polecam.
Jeśli masz trochę pieniędzy, nie musisz ich mieć zbyt dużo, przeznacz te pieniądze na zakup sprzętu, który my w odpowiedni sposób przeznaczymy na wynajem.
Pewność, testowanie i satysfakcja.
Zastanówcie się nad tym, czy szukacie po prostu nowych pomysłów na lokowanie kapitału. Jeżeli tak, to program PlentiPartners jest dla Was.
To jeśli wierzysz w to, co prezentuje Plenti, to, co robi, idź w to.